Maciek mi kiedyś powiedział i gdzieś tam szliśmy i gadamy, jakoś tak ja się oczywiście odpaliłam i gadam, gadam. I on mówi: stop, stop, Gosia, <laughs> problemem naszej relacji jest to, że ja nie mam czasu na refleksję.
Czym jest dla mnie dorastanie? Kurczę, no niestety dorastanie... <laughs> O ja, nie wiem, to nie za mocne.
Nie, no dawaj, bo ja też mam mocne.
No dorastanie to jest... No dobra, mam, uwaga.
No.
Dorastanie to jest, tak jakoś czuję, że powolne starzenie, bo jeżeli my dorastamy i jakby nie pozwalamy sobie mieć tego wewnętrznego dzieciaka w środku, tylko już właśnie się czymś kierujemy, coś nam wolno, czegoś nie wolno, to po prostu się robi nudne, nie? A dopóki my mamy w sobie ten ogień dziecka, ciekawość świata, to wtedy to jakoś to smacznie wszystko brzmi.
Możesz mi odpiknąć?
A, przepraszam.
Dla mnie dorastanie tak trochę będzie smutno, ale myślę, że jest pewnego rodzaju weryfikacją tego, co nam się wydawało, że życie będzie tak wyglądać, a się potoczyło na przykład inaczej i musimy się do tego zaadaptować. Nie znaczy być nieszczęśliwym, tylko umieć się z tym pogodzić, zaakceptować to. Wydaje mi się, że dorastanie to sztuka akceptowania tego, co się dzieje u nas w życiu, a nie walki wiecznej z tym. U mnie historia edukacji raczej to są czerwone paski, 5,5 średnia. <laughs> Więc jakby konkursy, apele i ogólnie dużo dyplomów i tak dalej. I pamiętam, że moi koledzy z gimnazjum do dzisiaj mi wypominają, że ja byłam takim pupilkiem, takim po prostu, no trochę lizusem też, no chyba muszę to powiedzieć po prostu. Chociaż jakby no nie robiłam tego świadomie, tylko po prostu jakoś tak za bardzo chyba chciałam, że na przykład pani nauczycielka dawała mi dziennik, bo mi tak ufała, że dostawałam dziennik, żeby na przykład wpisać oceny ze sprawdzianu albo sprawdzić obecność. Ja byłam tym dzieckiem, nie? I moi koledzy z gimnazjum do dzisiaj mi wypominają, że siedziałam na lekcji z dziennikiem i tam, nie wiem, ktoś tam, nie wiem, Marysia Waszkiewicz i wiesz... I...
Ale nie masz znajomych z tamtych lat, co?
No właśnie, wiesz, jakoś tak niewielu, nie? <laughs> Nie, ale przy okazji jakby robiłam też fajne rzeczy, ale po prostu no miałam jakąś taką wewnętrzną, że no kurde, że te piątki, że coś, no czy to było warto? Nie wiem, no. Czy warto, czy nie warto.
To jest...
Ostrą wódę leję w gardło, no. Ale to były szalone lata. No ale nie tak szalone jak kolegi. Słuchamy.
Jakie było pytanie?
Że dzieciństwo, szkoła, w sensie jak edukacja. Piątki czy jedynki, no.
Edukacja. No i to jest bardzo, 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 bardzo dla mnie ciekawe, to zderzenie światów teraz. Bo spotykamy się z Gosią w pracy i jakby te nasze drogi dojścia do tej pracy były zupełnie inne. Naprawdę bardzo, bardzo różne. I oczywiście ja nie byłem uczniem piątkowym, tak jak Gosia, ani myślę, że jakbyśmy się poznali na etapie podstawówki bądź gimnazjum, no to raczej byśmy tak się nie przyjaźnili, jak się przyjaźnimy teraz, więc jakby <laughs> idąc...
No co, skąd wiesz?
No bo wiesz, no ja jakby byłem małym buntownikiem, chłopakiem.
A może ja bym się zakochała w takim buntowniku.
Może by się zakochała, ale jakby wiesz, no wtedy to są takie jakieś mocne, mocne takie towarzystwo, nie? Że ty byś siedziała w pierwszej ławce, ja bym siedział zawsze w ostatniej, nie?
To prawda się działo.
Więc by był ciężej byłoby się tak złapać, jak tu się łapiemy pięknie.
No tak.
No ja byłem bardzo żywym, energetycznym i energicznym dzieckiem. I bardzo dużo osób chciało to zabrać. Chcieli, żebym się tego pozbył, mówiąc, że mam ADHD czy coś takiego. A uważam właśnie, że nie powinno się dzieciom tego zabierać, bo no, tak jak już wypowiadałem się wcześniej odnośnie tych wszystkich jakby nakładanych na nas rzeczy i reguł, jak mamy postępować. No, mogę się jedynie pochwalić, że zamiast szóstek i czerwonych świadectw, o, ale przeszło, to u mnie były 3 podstawówki, 2 gimnazja, 2 licea i 2 razy studia.
Kraków. No.
Więc mam bardzo dużo znajomych na Facebooku i tak jak zazwyczaj patrzę na tą liczbę, to nie są ćwiczenia. Jakby znam <laughs> bardzo dużo osób, bo przewinąłem się przez wiele szkół.
Matka, ale nie było ci tak ciężko zmieniać szkoły?
Nie.
Nie? Bo ja to się zawsze stresowałam. Jak to z podstawówki do gimnazjum, to się stresowałam. Ale ja też miałam dwie podstawówki, tylko że ja miałam muzyczną jeszcze, wiesz?
Tak?
W której też miałam piątki same.
No ja właśnie byłem w klasie muzycznej, nie byłem na tym etapie jakby chęci rozwijania swoich zdolności artystycznych i na przykład byłem na lekcji pianina, popatrzyłem sobie i mówię, dzięki. <laughs> A teraz jakby po latach jestem, no tak, teraz po latach jakby mówię, kurczę, dlaczego ty się wtedy za to nie brałeś?
Siadasz do pianina.
Dlaczego już nie grasz na pianinie? I po prostu siedzę przy pianinie i mówię, muszę umieć grać na pianinie. I tak jakby po czasie jakby dopiero dostrzegam w tym piękny i ukryty sens. Ale no jakoś nie miałem do tego, nie pałałem do tego po prostu.
No i dobrze, no inne rzeczy robiłeś.
Wolałem grać w piłkę na przykład, o i to mnie łączy z moją postacią serialową, bo zawsze marzyłem, żeby być kapitanem drużyny na życie.
No właśnie.
Nigdy nie byłem. <laughs> I nagle w serialu moje marzenie się spełnia z dzieciństwa i no i super. To ja, ten niepokorny.
Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. No ja to się wychowałam, słuchajcie, na Kasi Cerekwickiej, na Gosi Andrzejewicz. Ja w ogóle pisałam piosenki już wtedy jako dzieciak i pisałam piosenki na przykład taką. Nie mam po co żyć, sama mówię tak, nie ma przy tobie mnie, świat zawalił się.
Ojo.
Po co żyć, kiedy nie mam ciebie, po co żyć, moje serce boleje.
Słuchajcie, bo ja się wychowałam na takiej <laughs> trochę bajm, trochę, wiecie, takie ten, brodka wczesna i tak dalej.
Jest mocne, mocne to jest.
No i to niestety to. No ja się na tym wychowałam, jeżeli chodzi o polską muzykę i przez to te teksty moje właśnie takie były. Przez to przestałam pisać je na 15 lat, bo no cóż.
No artystka z urodzenia, no.
Po co żyć, kiedy nie mam ciebie? Po co żyć, moje serce boleje.
Mocne to są rzeczy, mocne.
Ale miałam 8 lat, nie? I po co, nie mam po co żyć, kiedy nie ma cię, nie?
<laughs> Po co żyć?
Kurde, jakby w ogóle, dobra. No cóż. A ty co?
Naciśnij. Ja jestem wychowany na rapie.
Buncie.
Jestem wychowany na przykład na kawałeczkach takich jak Peja Głucha Noc.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła.
Słuchaj to, sprawdź to! <laughs> No fajne to były hity.
Ciemno już, noc nadchodzi głucho.
Ale właśnie o dziwo jestem osobą, która słucha bardzo, znaczy no pewnie dużo jest takich osób, ale no słucham wszystkiego, co jest, każdego gatunku muzycznego i od małego raz potrafiłem sobie słuchać Pei, za chwilę sobie włączałem Za uchę, Byłaś serca biciem, potem sobie Wiosną, zimą, życie i potem sobie przechodziłem na przykład w Pana Grzesiuka.
Gosia Andrzejewicz. Była serca bicie. Po co żyć? Co bym przekazała? Znaczy na pewno mnie przeraża świat internetu, social mediów i wszystkiego, chociaż sama jestem uzależniona od telefonu i też w tym jakby no, funkcjonuję, to jest w ogóle ważne narzędzie i super łączy ludzi, ale przeraża mnie to, jak widzę po prostu wśród moich małych dzieciaków to, że one żyją tak po prostu cały czas tymi telefonami i kurde, no nie wiem, ja jednak tego jako tak małe dziecko nie miałam. Jakoś tak mam coś takiego, że dobra, teraz mogę być uzależniona, bo już jestem na własną odpowiedzialność uzależniona od tego, ale jak miałam 7 lat, to ja nie miałam telefonu, nie? Nie miałam internetu w domu. My jesteśmy ostatnim pokoleniem, które pamięta świat bez internetu. Czaisz to? Ty czaisz? Mordo Dracarys?
No tak, tak.
Więc no nie wiem, przekazałabym chyba to,
Kafejki były.
żeby nie wierzyć, kurde, we wszystko, co jest w internecie, no. Bo ja też popadam w kompleksy, jak oglądam Instagrama.
Właśnie.
I to jest to, co chcę powiedzieć młodym dziewczynom, żeby nie robiły tego.
Tak, odpuśćcie to.
Bo to są filtry. Ja też obrabiam zdjęcia.
Mocno.
Widzisz? Ostatnią. Jedną rzecz, którą bym jeszcze dała.
Oczywiście.
Trochę więcej dystansu do siebie.
No właśnie ja do tego piję.
No.
Więcej dystansu i więcej szacuneczku wzajemnego do siebie, bo dopóki człowiek człowieka nie będzie szanował, to nie będzie lepszych czasów.
No, dystansu.
Musimy mieć dystans do tego, że ktoś ma inny pogląd, bo jesteśmy tylko ludźmi.
O Jezu.
Każdy z nas ma mieć prawo własne zdanie.
I miejmy świadomość, że jesteśmy manipulowani.
I własne zdanie i na tym chyba polega to, żeby tolerancja, przede wszystkim tolerancja, komunikacja.
Komunikacja.
Bo to...
Empatia, przecież my jesteśmy ludźmi i kurczę, komuś się dzieje krzywda, podaj rękę, podnieś. No po co, no aż mi się... No.
No nie, no bo kurde, rzeczywiście ten internet, te social media spowodowały taką polaryzację, to też, ale polaryzację społeczeństwa, że albo jesteś ze mną, albo jesteś przeciwko mnie, po prostu nie ma opcji, żeby znaleźć jakiś kompromis i jakiś...
Brak autorytetów, nie? No przecież wiesz, za moich czasów autorytetami byli rodzice, mama i tata.
No, no też nie.
I to były jakby wyznaczniki moich poglądów, tego, co robię dobrze, co robię źle, to ja miałem do kogo przyjść, a młodzież teraz odpala Instagrama i ma autorytetów 1 100 200 000, nie?
No. No tak, no. Influencerów też trochę. Kurde, ale strasznie brzmimy teraz, jakbyśmy byli starzy i tacy ten, ale rzeczywiście ja czuję trochę te różnice. No, my mamy 24 lata, więc jak mówimy młodzież, to jest trochę śmieszne, ale jednak no, młodzież dla mnie taka właśnie dzisiaj 14-15-letnia, no to kurde, to jest naprawdę inny w ogóle jakiś poziom świadomości.
Jesteśmy jeszcze trochę inny wymiar i uważam, że że ten internet wcale nie wychodzi nam na dobre.
Że największym moim stresem było to, że następnego dnia mam kartkówkę z przyrody.
Dla mnie beztroska, beztroska. Beztroskie dni, beztroskie wyjście po szkole, rzucenie plecaka, pójście na boisko z kolegami, granie do nocy.
No.
To było dla mnie piękne, bo teraz jakby no, z biegiem lat i z biegiem czasu człowiek nie ma czasu na takie po prostu beztroskie życie, bo już głowa jest ciągle jakiś przebieg ma, ciągle jest w jakimś monologu, muszę to, muszę tamto, muszę tamto.
No.
I ten nasz wewnętrzny dzieciak się zatraca, nie?
Tak.
Powinniśmy o niego tak dbać, żeby właśnie, kurde, rzucić po planie teraz na przykład jak pracujemy, rzucić teczkę, wziąć piłkę i iść i grać. No i to by było sztos.
Ale fajnie, że mamy taki zawód, bo ten zawód trochę daje drugie, podtrzymuje życie tego dziecka, które jednak w dorosłych umiera, a aktorstwo, no bardzo często słyszymy od pedagogów, oho.
Tak. Bardzo. A, czyli to jest koniec. Dziękuję bardzo. Po scenie, dziękuję. Nazywam się Maciej Kosiacki i serdecznie zapraszamy Państwa przed ekrany telewizorów do śledzenia losów naszych bohaterów w serialu Bunt. Zapraszamy serdecznie. Mówię to za siebie i za Gosię Majerską. Proszę.
Tak, ja również zapraszam na Playera i zapraszam też do TVN-u, bo będzie mocno. Będzie mocno.
Ja po prostu zapraszam do MOW-u, bo to tam się wszystko będzie działo.
O, no to swoją drogą.
I będzie maczuga.
Będzie maczuga.
Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Bunt, bunt, bunt. Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Na pochybel zakazom.